Suba, łapę w górę, ja jestem Kokolino osiem, a w dzisiejszym odcinku chyba najlepszy misja w G T A pięć Online i najszybszy hajs. Ale zostawcie, tak jak mówiłem, suba, łapkę w górę, wpadajcie do Instagrama, Discorda, wszystko macie w opisie. Możecie sobie też kupić wspierającego na kanale, każdy, kto ma wspierającego, dostaje co miesiąc jakąś nagrodę w G T A. Typu, nie wiem, jakieś trzysta baniek w G T A, czy miliard, czy jakiś P S O card, nie wiem, obojętne co, zostawcie suba, łapę w górę. No i tak jak mi mówiłem, najlepsze misje w G T A pięć Online. <laughs> Mamy dwieście tysięcy, sto osiemdziesiąt, trzysta tysięcy. Za to mamy dwieście plus dwadzieścia koła za dwa przygotowania. Bardzo fajnie, wymagania to jest jedynie tylko i wyłącznie ten cały, ten, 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 no ten warsztat tuningowy czy jakoś tak. Zaraz zobaczymy, za ile mamy najtańszy warsztat tuningowy. Uff, warsztaty. Najtańszy to będzie chyba ten, nie? <laughs> No milion siedem, milion siedemset pięć tysięcy, milion sześćset siedemdziesiąt, no milion sześćset siedemdziesiąt potrzebujemy na to. Bardzo szybko na to zarobić, a zwrócić się jeszcze szybciej się zwróci. No to robimy sobie dwa przygotowanka, którymi zajęły maksymalnie z dwanaście minutek, tak z sześć siedem minut jedno przygotowanie trwa, bez żadnych jakichś tam opresorów, bez niczego, nic nie jest wymagane, wystarczy jakiś samochód z ulicy. Bardzo szybko, bardzo łatwo. <laughs> Mamy tutaj, nie wiem, tutaj jakieś uzbrojenie, nie wiem, cwaniak. Dobra, waga ciężka, dajmy, nie wiem, cokolwiek. Nic tu nie musimy zmieniać, nie potrzebujemy jakichś osób do tego. E, czym więcej osób, tym więcej kasy, tutaj akurat nie działa, wystarczy jedna osoba typu wy. Możecie też wziąć kolegę, tam macie chyba dwadzieścia koła więcej za kolegę, nie wiem, to tam. Ale te dwadzieścia koła, czy w tamtą, czy w tą, jak mamy tych dwieście koła do zgarnięcia, to jest, wiecie, tam pikuś. Kasa nie jest jakaś super, jeśli chodzi o nakopiowaniu, ale to, to wiecie. Zarobić zawsze fajnie, coś popykać sobie, pograć, a jak wiecie, w G T A nie ma co robić. Czekamy wszyscy na G T A sześć, ale tak jak luźno sobie pograć, pozarabiać, te misje są perfekto. <laughs> Ja sam grałem sobie ze dwie, trzy misje, zarobiłem sobie kurna trochę i już od razu lepiej. Tu mamy co? Mamy podłożyć bomby do czterech laboratorium, to ile na oko taka misyjka nam zajmie z, z dziesięć minutek, no to licząc maksymalnie pół godziny macie tam około tam, nie wiem, trzystu, trzystu dwudziestu tysięcy w pół godzinki grania, nic nie robienia. For fun, bardzo fajnie. Ja tu robię szybkie cięcie i widzimy się już na końcu. To zawalić jakieś cztery bombki w jakichś wytwórniach i ukraść ciężarówkę z cysterną i dostarczyć w punkt A. No i mamy bardzo łatwą kasę. Tylko <laughs> gdzie tu podjechać? Poczekajcie. A, że z tej strony. Dobra, poradzimy sobie. Fachmeister oczywiście. Fach w rękach od czterdziestu sześciu lat.
czterdziestu dziewięciu nawet. No mniejsza z tym. No i elegancko, ile mi ta misyjka zajęła ze stoperem w ręce? jedenaście minut trzydzieści cztery sekundy. <laughs> Bardzo szybko, bardzo prosto. Sub, łapa w górę się za to mam nadzieję, że należy, zaliczono. Aha. No i ile mamy? sto sześćdziesiąt dwa koła, bardzo pięknie. Trzy koła expa, mi bardzo pasuje. <laughs> A wy w tym momencie zostawcie suba, łapę w górę, naprawdę bardzo polecam robić te misyjki. Nie nacharujecie się, a zarobicie. Może nie miliardy, ale miliony. I przez cały dzień, tak grając sobie, tak pół godzinki macie tam dwieście parę tysięcy, trzysta tysięcy, zależy jaka misyjka. No i co? I bardzo łatwa kasa. Zostawcie suba, łapę w górę i elo widzowie! <laughs>